Stój! To wiatr. Witam serdecznie, Rita z tej strony. Kochani, dzisiaj jest sobota. Miałam nie nagrywać, miałam sobie zrobić detoks od nagrywania. Mówiłam wam, że nie będę parę dni nagrywała, ale nie mogę. <laughs> Nie mogę. Nie wiem. Już się tak przyzwyczaiłam do kamery gadać. Ej, huśta wami, to wezmę was do ręki. Tak się już przyzwyczaiłam do was gadać, do kamery gadać, że to już jest chyba choroba, nie? Ale wiecie co? Wczoraj nic nie nagrywałam, ani nic nie montowałam. I nie miałam, nie że nie miałam co robić, tylko tak się dziwnie czułam, naprawdę. Ale wiecie co? Tak jak tytuł wskazuje, czy wierzycie w sny prorocze? Słuchajcie, opowiem wam, nie lubię opowiadać snów, nie lubię, jak mi opowiadają sny, ale jak są jakieś sny takie konkretne, to lubię posłuchać. Dzisiaj śniły mi się pająki. Pająki, bardzo dużo pająków, miliony pająków. Byłam w pokoju, gdzie było pełno pająków. Ja się znajdowałam w pokoju pełnym pająków, gdzie było pełno pajęczyn. Te pająki łaziły, po mnie łaziły. Ja się ogólnie pająków boję. Tam boję, bardziej to się brzydzę, wiecie. Za bajtla to się strasznie bałam pająków. A w tym śnie czułam spokój. Ja się w ogóle ich nie bałam. Ja patrzyłam, jak one po mnie chodzą, malutkie pajączki, nie jakieś wielkie tarantule czarne, nie. Małe pajączki, takie, wiecie, te pająki domowe, takie z chudymi tymi nóżkami, nie? Z długimi, chudymi nóżkami. Ja byłam w pokoju pełnym pająków, których się w ogóle nie bałam. I jaki ma znaczenie ten sen? Nie mam pojęcia. Jak zaglądałam do sennika, znaczenie snu, jakie to jest? Poszłam do koleżanki odwiedzić koleżankę. Była ciemna noc. Ja szukałam jej mieszkania, znalazłam, gdzie ona mieszka i poszłam do niej się umówić, bo to fryzjerka koleżanka. Poszłam się do niej umówić, żeby zaklatować sobie rendezvous u niej. I właśnie u niej w domu było pełno tych pająków. Siedziałam w pokoju pełnych pająków. Później wyszłam i szukałam mojego samochodu. Mówię wam, była ciemna noc. Szukałam mojego samochodu, nie mogłam go znaleźć i wiem, że się otrzepywałam z tych pająków. Taki dziwny strasznie sen.
Dziwny, głupi sen, ale pająki wiem, że mają znaczenie w snach. Jak patrzyłam do sennika, to pisało, że pająki, jeżeli się człowiek pająków nie boi, są to małe pająki, to zwiastuje to szczęście emocjonalne i finansowe. Więc nie wiem, ani mi jedno się nie zgadza, ani drugie. <laughs> Nie pasuje tu do mojego życia coś takiego. No chyba że w tego Jokera wygram. Ale o co chodzi z tym snem? Muszę to rozkminić. Pewnie się dowiem dopiero, jak już coś się stanie. A wiecie, że w Jokera jest teraz 7 200 000? Ciągle pula rośnie. Nikt do tej pory nie wygrał puli głównej i rośnie. Ale nie o tym. O znaczeniu snów. Co oznaczają te pająki, to się pewnie dowiem po jakimś czasie. Bo opowiem wam mój jeden sen. Proroczy to był sen. Wiecie co, jak się słucha o proroczych snach, to tak się nie dowierza, a tam bajki opowiadają. Dopóki się tego nie doświadczy, naprawdę. Miałam sen, teraz uwaga, mój tata był wtedy już w szpitalu. Miałam sen, że byłam na statku, na promie w Grecji. I był straszny sztorm, była noc, ciemna noc, były błyskawice, była ulewa, grad, huśtało statkiem na prawo, na lewo, ludzie w panice uciekali, chowali się do kabin, pod pokład się chowali i krzyczeli i płakali, że statek zatonie, statek zatonie, zatoniemy. A ja stałam na pokładzie i patrzałam się na wprost, na rufę, na ten sztorm. W oddali widziałam wyspę, brzeg, ląd widziałam. I w pewnym momencie stanął koło mnie świętej pamięci mój mąż, Zbyszek. Tak, osoby, które mnie oglądają i może nie wiedzą, że Zbyszek nie żyje. Zbyszek umarł z 15 lat temu? Już nawet nie wiem, nie pamiętam. Bardzo dawno temu umarł, tak. Zbyszek nie żyje. Umarł w śnie na serce. Stanęło mu serce. No i słuchajcie, i w tym śnie stanął koło mnie Zbyszek, mu świętej pamięci. I mówi do mnie, statek się zatonie, rozbije się o skały i wszyscy zatoniemy. Nie boisz się, mówi do mnie? A ja mówię do niego, nie boję się. I naprawdę w tym śnie miałam taki spokój ducha, w ogóle się nie bałam. I mówię do niego, nie boję się, ja wierzę, że dobijemy do brzegu cali i zdrowi. Cały statek dopłynie do brzegu cały i zdrowy. Nic nam nie będzie. Ja się tak na niego patrzę i mówię do niego, a w ogóle co ty tutaj robisz? On mówi, nic, po prostu przybyłem, żeby ci potowarzyszyć i żebyś się czuła bardziej bezpiecznie.
Słuchajcie, statek w moim śnie dobił do brzegu, wszystko było spoko. I to był, wiecie co, mam czasami sny, po prostu wstaję rano, a był jakiś sen i dobra, się zapomina, nie? A o tym śnie non stop myślałam. Non stop. To była niedziela. I zadzwoniłam do mamy. Tam chyba była 10 czy 12 w południe, zadzwoniłam do mamy. O, parasolka mi odfrunie. Mamy na sznurki przywiązaną. Z drugiej strony też. Słuchajcie, i zadzwoniłam do mamy. A mama mówi, że w kościele na kazaniu, w ten sam dzień, nie? W tą niedzielę, było kazanie, wiecie o czym? Jak to Jezus z uczniami był w łodzi na morzu i był sztorm. I on im mówił, nie lękajcie się, miejcie wiarę, że wszystko będzie dobrze, a wszystko skończy się szczęśliwie, bo po burzy zawsze wychodzi słońce. I wiecie, całe kazanie było mniej więcej o tym, że trzeba mieć wiarę, że wiara czyni cuda. Jak mi mama o tym opowiedziała, to aż mi normalnie włosy dęba stanęły. Ja mówię, mamo, a miałam taki sen właśnie, że moja wiara uczyniła cuda, że statek, który nie miał szans żadnych przeżycia, dobił do brzegu. Moja wiara sprawiła to, że ja się nie bałam i wszystko dobrze się skończyło. I wiecie co? Po 2 dniach mój tata umarł. Po 2 dniach mój tata umarł. I ja pamiętając ten sen, wiecie, wielki ból, płacz, lament i żałoba, ale ja wiedziałam, że my tą żałobę przetrwamy i że wszystko będzie dobrze. To był ten czas, to był luty, że nie wiadomo było, czy mi się uda do Polski dostać te samoloty. Z Grecji wtedy nie można było wylatywać, jak się nie miało konkretnego powodu. Udało mi się. Udało mi się dolecieć do Polski, polecieć do Polski na pogrzeb. Udało mi się znaleźć bilet w fajnych pieniądzach. Udało mi się łatwo znaleźć ten miejsce i bilet. I wszystko ładnie, gładko mi poszło, jeżeli chodzi o przelot. I później w Polsce miałam to szczęście, bo czekali z pogrzebem, aż ja przyjadę. Miałam to szczęście pożegnać się z tatą. Miałam to szczęście pożegnać się z tatą. Głaszcząc go po dłoniach, powiedziałam mu to, co za życia nie zdążyłam mu powiedzieć. I wiecie, jaką ja poczułam ulgę i spokój ducha?
I ja wiedziałam, że jak będzie pogrzeb, że wszystko się dobrze skończy, w tym sensie, że przetrwamy to. Przetrwamy ten cały ból i że wszystko będzie dobrze. I nie wiem dlaczego poczułam taki spokój. Ja wiedziałam, że już tata odszedł, że to po prostu to tylko zostało opakowanie, a że jego dusza już spoczywa w spokoju, wiecie? Taki wewnętrzny spokój ducha też ja poczułam, taki ulżyło mi, że się z nim pożegnałam, że miałam tą szansę się z nim pożegnać. I zobaczcie, ten sen, czy to nie był proroczy sen, zwiastujący o nadchodzącej burzy emocjonalnej i pokazujący mi, że wszystko będzie dobrze? No, ja o tym opowiadam, to mi normalnie ciarki przechodzą, nie? A czy wy wierzycie w sny prorocze? A mieliście w ogóle jakieś sny prorocze? Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu. Z miłą chęcią poczytam. No. Ale zawsze jak Zbychu przychodzi do moich snów, to wiem, że będą jakieś problemy rodzinne. On mnie po prostu ostrzega. Dziwne, nie? 3 razy do moich snów przyszedł. A nie żyje tak z 15-16 lat, jakoś tak będzie. Albo 14, jakoś tak. Nie pamiętam. Dziwne są sny, nie? Niepojęty jest umysł ludzki i sny. Tak więc nie wiem, wiecie co, przez ten sen z tymi pająkami dzisiaj, no siedzi we mnie ten sen, ciągle o nim myślę, nie wiem jakie ma znaczenie. O co tu chodzi? Czy w końcu wszystko ułoży się szczęśliwie, emocjonalnie u mnie? O to chodzi? Czy jakiś dobrobyt? To może być dobrobyt emocjonalny lub finansowy. Nie wiem. Nie mam pojęcia. No i przez to, że ten sen ciągle we mnie siedzi, to mi się przypomniał tamten sen. Zwiastujący burzę emocjonalną w moim życiu i ukazujący, że wszystko dobrze się skończy, że wiara czyni cuda, naprawdę ludzie. Jeżeli będziecie wierzyć, że wszystko dobrze się skończy, to tak się skończy. Mhm. A jeżeli będziecie wierzyć i sobie wmawiać, że nie, że będzie beznadzieja, to tak będzie. Wszystko też zależy od stanu naszego umysłu, jak się nastawiamy. No i tak, taki filmik króciutki. Chciałam po prostu to wyrzucić z siebie.
Wiecie co, czasami jak się coś wyrzuci z siebie, coś się powie, coś się napisze, to później człowiek tak bardziej spokojniej na duszy się czuje, tak jak to wypluje z siebie, nie? No mówię wam, siedzi we mnie ten sen, kurde, cały dzień. Siedzi we mnie cały dzień ten sen. O co tutaj chodzi? Pająki. Ile? Miliony pająków, miliony pająków. I ja się nie bałam pająków, ja. Bo wiecie, niczego się nie boisz. Ja się tylko śmierci boję. Ale w sumie nie boję się śmierci. Śmierć to wyzwolenie. Odfrunie mi parasolka. Ale zresztą ją zaraz złożę, bo już tutaj słońca nie ma. Troszeczkę jeszcze widać na krześle, gdzie pada słońce. Tak więc, kochani, to tyle, jeżeli chodzi o tego krótkiego vloga. Dajcie znać, czy mieliście wy jakieś sny prorocze. Czy wierzycie w sny prorocze, czy w ogóle wierzycie w znaczenie snów. Ja się jeszcze dzisiaj odezwę, pewnie na tym się nie skończy. Mam zamiar wam nagrać filmik o... Bardzo ciekawy filmik. O gestach i mimice Greków. O. Może być ciekawy. To już będzie tyle, jeżeli chodzi o tego vloga. Ja już się z wami żegnam i pozdrawiam gorąco. Cześć! A co nam się tu zaplątał żuczek? Pan żuczek? Patrzcie, jaki piękny, złoty jest. Wow! Ale ładny. Zaraz pofrunie i idzie do góry. <laughs> Dużo żuczków tutaj lata mi na balkonie. Niektóre są takie aż niebieskie. A złotego dawno nie widziałam. No już, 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 już odfruniesz. Brawo! <laughs>